Cześć, Barbie! Cześć, Barbie! Jak się masz? Dobrze, a ty? Ej, co wy robicie? Spójrzcie na mnie! Ktoś nas woła. Uwaga, uwaga, musicie przygotować taki tort. Jaka brzydka figurka. Dobrze, że moja Barbie jest taka piękna. Zgadzam się z tobą. Barbie będzie lepiej pasować. Ustawię ją na samym środku. Ja też. Świetnie to wyszło. Przybij piątkę, koleżanko. A teraz udekorujemy ciasto. Mmm, jaki pyszny krem. Zrobię takie różyczki wzdłuż konturu na dole. Następnie użyję zielonego kremu i błękitnego. Super! A na samej górze dam żółty krem. Pięknie. Ekstra! A teraz moja kolej na dekorowanie. Najpierw podnieśmy rączki. No dobrze, a teraz założę formę i wleję do środka słodki niebieski krem. Wystarczy. I dam troszkę błyskotek. Tylko spójrzcie, jak pięknie się mienią. Gotowe. A teraz mój ulubiony moment. Podnosimy formę. O tak, ale pięknie. Nie mogę oderwać wzroku. Suknia tak cudownie błyszczy. Dodam torebkę w kształcie cytryny i mamy to. Mój potworek! Co to za Barbie? Dziewczyny, prosiłem o Frediego! Ach, dobra, spróbuję, jak smakują te wasze torty. Mmm, no tak sobie. A teraz spróbuję tego. Nie, ten też mi się nie podoba, nie jestem zadowolony. Jeszcze raz powtórzę, trzeba było zrobić tort z Fredim. Co? Nie podobało mu się? No trudno, pobawmy się lepiej, Barbie.
Mam nadzieję, że z tym zadaniem sobie poradzicie. Oczywiście, że tak. Będę potrzebować ten ogromny popyt. Dalej wezmę kolorowe drażetki M and M's i wsypię je do mojego popytu. Rozłożę według kolorów i przeturlam po tych drażetkach mój tort. Właśnie w ten sposób. O tak, patrzcie, jak pięknie mi to wychodzi. A pozostałe cukierki ułożę na wierzchu. Ale to jeszcze nie wszystko. Za pomocą okrągłego pierścienia wykonam wgłębienie w środku i wleję do niego różowy słodki krem. Idealne nadzienie. Pozostało tylko dodać symbol KitKata i mam wszystko gotowe. Teraz ja. Za pomocą lejka zrobię wgłębienie w środku ciasta i wsypię tam cukierki Nerds. Wspaniale! Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to będzie pyszne. Pozbywamy się lejka, bierzemy duże wiaderko czekoladowego kremu w różowym kolorze i wylewamy na tort sporą ilość. O, tak, jak pięknie. Ostrożnie, nie pochleb mojego tortu. Mamy wszystko gotowe. Okej. Muszę powiedzieć, że tym razem minimum jeden tort mi się podoba. Ten jest jakiś zwyczajny. Dobra, zacznę od niego. Oho! Ile nadzienia! Mmm, podoba mi się, smaczne. A teraz spróbuję tego. Wow, tu też jest nadzienie! Ale ekstra! Och, jakie delikatne! Ciekawe, czy logo też jest jadalne. Tak, i jest bardzo dobre. Wygrała Judy! Ja? Super, wygrałam! Porażka! Tym razem chcę taki tort. Dacie radę? Dosyć egzotycznie. Zaczynam. Najpierw wezmę ananasa i pokroję go na kawałki.
Super. O tak. Następnie za pomocą specjalnej foremki zrobię takie gwiazdki. Udekoruję nimi boki ciasta. Super. Dalej biorę winogrona i truskawki. Kawałki winogron i truskawek dam nie tylko po bokach, ale i na sam tort. A ogonek ananasa ustawię na środku. Wow! Według mnie mega przypomina tego z rysunku. Mm, a teraz moja kolej. Muszę udekorować tort. Uzbrajam się w banany i strzelam z nich borówkami. Widzieliście kiedyś takie smaczne kule? Ostrożnie, tylko nie wystrzel w moje ciasto. Gotowe. Czas na kolejny etap. Biorę ten wspaniały smoczy owoc. Wcisnę w niego zimne ognie i oczywiście podpalę. Czekamy na eksplozję. Zakryjcie uszy. Wow! Ale czad! Nie spodziewałam się, że wyjdzie tak fajnie. Gotowe. O rany, wasze torty naprawdę wyglądają egzotycznie. Pięknie. Zacznę od tego. Um? Słodki z lekkim kwaskiem. Pyszny, nawet bardzo pyszny. A teraz spróbuję kawałek drugiego tortu. Mmm, też jest mega pyszny. Który tort wybrać? Hmm. Obydwa są super, więc wygrywają obydwa. Wow! Brawo my! A teraz chcę taki uroczy tort. Zrobicie? Hmm. Ciekawy. Zaczynam. Potrzebuję plecionek z pianek marshmallow. O rany, jakie to jest apetyczne. Skręcam i umieszczam na górze. Udekoruję też nimi boki tortu.
Wow, wygląda zjawiskowo. Ojej, co się dzieje? Mmm, pyszne marshmallow, masz rację. Sorry, nie przeszkadzam ci już. Na czym to ja skończyłam? Tu przyczepię złoty róg, a tu dam magiczne oczy. Wszystko gotowe. Mój tort będzie o wiele ładniejszy. Posypię go drobnymi kolorowymi drażetkami. Właśnie tak, po całości. Świetnie. A teraz potrzebuję truskawkowego syropu. Wleję go do specjalnej formy. Ostrożnie rozlewam i czekam, aż polewa zastygnie. Super, można wyciągać. Patrzcie, jaki super róg mi wyszedł. Dam go na górę tortu. Dalej po bokach wcisnę takie piękne skrzydełka. Dodam uszy i oczy. Wow, jaki słodziak mi wyszedł. Smacznego! O, rety dziewczyny, postarałyście się! Zacznę od tego tortu. Mmm, marshmallow. Uwielbiam je. I sam tort też jest pyszny. Teraz spróbuję drugie ciasto. Wow, złote uszy! Bardzo mi się to podoba. Mmm, jakie dobre. Mm. Ciężko wybrać zwycięzcę. Wiecie co? Który róg będzie smaczniejszy, ten wygra. Ten jest zwykły, wafelkowy. A ten jest truskawkowy. Bardziej mi ten smakuje. Gratuluję zwycięstwa, Candy. I jestem najlepsza. Oj, daj mi spokój. Jeśli podobało ci się nasze wideo, to daj łapeczkę i subskrybuj nasz kanał. Napisz w komentarzach, który tort najbardziej ci się podobał. Do zobaczenia, pa pa!